No kur... Po chuj mi to palisz!
A czemu nie? Palę tam co rundę.
No kurwa, bo mówię, że palę na kurnik, żeby dojechać!
Myślisz, że słyszałem to, stary?
Rampa!
W międzyczasie.
Ilos i Walka o rampę.
Rampa! Au.
O kurwa, dziesięć misaczek.
Pierdalaj przejebany, nic się nie kupię.
Nie robią
Ej, i kto w takiej sytuacji jest kurwą, Solar? Ja czy ty?
Ja.
Twoja stara tak myśli.
Why not, why not both?
Czemu nikt nie słyszał riposty Damiana? Ona była w punkt w chuj.
Ej, nie słyszałem.
Że twoja stara.
Przemek, prze, Przemek, Przemek. Dobra, nieważne.
Co?
Chciałem powiedzieć przelew, ale powiedziałem Przemek.
Przelew to ci matka zrobiła, żebyś miał dwie bułki do
Moja stara nie ma konta w banku, zamknij mordę.
No, bo
Ja pierdolę, ale kurwa Ferrari pika ci zajebał, nie?
Damian, a u mnie na grillu były dwa chleby i trzy kajzerki.
O kurwa.
O kurwa.
To ilu was było, kurwa, osiemnastu?
Jeszcze trochę smołka.
Czemu się zaśmiałem? To nawet nie było śmieszne.
Nie było w ogóle, było żenujące.
Nie było.
Kurwa, i się zaśmiałem.
Twoja stara, Damian, gra w Enemy. Pizdalis. Nawet rocznik twojej... A to twojej dziewczyny, sorry.
Pizdalis. Pizdol.
Megazord zrobiony z jego dziewczyny i jego starej. Pizdalis dwa tysiące sześć.
Tomek, ma, masz, ma, masz, masz.
Tak, tak. Jeszcze trochę smołka.
Zamknij mordę.
Ale to dzisiaj śmieszy fest.
Zamknij pizdę, Damian.
Aha.
O.
Ja pierdolę, co ci zrobiłem poza tym, że mam dziesięć razy więcej fragów niż ty.
Ja wiedziałem od zawsze.
Damian, ja wiedziałem, że ty się matematyki w burdelu uczyłeś.
No. Z twoją, z twoją starą tak się składa.
Gala, gala, jeszcze. Brawo, byku.
Teraz był C T.
On. Pięknie.
Ej, clutch!
Pod iglu short.
Po jednym, dwóch, trzech.
Dobra, skona patrzy under.
Po dziesięciu, kurwa, no.
Po co się kłóciłeś, Tomek?
Głupie pytanie, głupia odpowiedź, no.
No nie, bo po jednym diglu ja go nie zabiję, po dwóch owszem.
Dziesięciu.
<laughs> Nawet jakby wszyscy byli po pięciu diglach, kurwa, to nie zabijesz.
Jakby był po dwóch, to bym powiedział po dwóch, tak?
Ej, Wave, dzisiaj nie jarałeś, nie? Bo nie jesteś przyjebany.
Jakbym chciał frytki, to bym powiedział, poproszę frytki chyba, nie?
Ja pierdolę, zamknij mordę, bo pytanie, czy dostał. A ty kurwa pierdolisz jakieś gówno.
Nie.
Bo Damian na, na bezie wpierdolił.
No ale ja kurwa... Ja pierdolę, woda jeden.
A drugi?
Nie, bo gdzieś tak.
Jeszcze trochę I Q.
Kuba, to było niemiłe.
Ta, a... No. Eee...
To?
Nie, bo właśnie kurwa teraz...
Po polsku spróbuj jeszcze raz.
Czekaj, napisz sobie to i przeczytaj nam.
O, dobre, dobre, dobre. <laughs> O kurwa.
Myślę, jak to zdanie złożysz w sumie.
Damian, najpierw napisz do A I, to ci wymyśli, jak to powiedzieć.